Rekompozycja. Co to jest i jak jednocześnie budować masę mięśniową i pozbyć się brzucha, schudnąć? Karol Pieczka z tej strony, witam Cię w kolejnym odcinku. Dziękuję za wszystkie subskrypcje tego kanału, bo jest Was coraz więcej. Jeżeli chcesz jednocześnie spalać tkankę tłuszczową i budować masę mięśniową, na przykład pośladków, to jak najbardziej jest to możliwe. To zjawisko nazywa się rekompozycją albo inaczej efektem początkującego. Rekompozycja to jakby łączyć redukcję i robienie masy w jednym. Jednak dla kogo to zjawisko będzie skuteczne? Sprawdzi się to u osób początkujących z niską masą mięśniową, osób z dużą otyłością albo po długiej przerwie od treningów. U osób doświadczonych, bardziej zaawansowanych, niestety zjawisko rekompozycji będzie mało skuteczne, mało efektywne i lepiej się sprawdzi jednak klasyczna strategia, najpierw redukcja, a później masa. I zanim przejdziemy do konkretów, można się zastanowić, po co właściwie jest rekompozycja sylwetki. Przecież można by było po prostu schudnąć, pozbyć się brzucha, spalać tkankę tłuszczową. Pewnie, że tak, ale bardziej efektywnie możesz wykorzystać czas i w tym samym czasie spalać tłuszcz i budować masę mięśniową. A więcej masy mięśniowej to szybszy metabolizm, sprawniejsze ciało, jędrniejsza skóra, mniej celulitu, lepsza postawa, mniej bólu w plecach i atrakcyjniejsza sylwetka. No to w takim razie jak osiągnąć rekompozycję? Poznaj trzy proste zasady. Pierwsza: delikatny deficyt kaloryczny. Nie możesz być na głodówce, nie możesz być na dużym deficycie kalorycznym. Musisz być na deficycie rzędu 200-300 kilokalorii, więc delikatnym deficycie, bo to pozwoli Ci pomału spalać tkankę tłuszczową i również pomału budować masę mięśniową. Będąc na klasycznej redukcji, fakt jest taki, że szybciej spalisz tkankę tłuszczową, to znaczy szybciej waga będzie spadać, ale niestety masy mięśniowej nie zbudujesz. Moim zdaniem w dłuższej perspektywie czasu jednak warto zainwestować czas między innymi w ćwiczenia, w proces rekompozycji, aby właśnie budować mięśnie i wolniej chudnąć, bo to zaprocentuje w przyszłości. Jeżeli zastanawiasz się, ile kalorii masz jeść, ile w Twoim przypadku będzie odpowiednio, jak obliczyć ten lekki deficyt energetyczny, w opisie tego filmu masz w 100% darmowy, bezpłatny kalkulator kilokalorii na mojej stronie i tam obliczysz, ile dokładnie kalorii należy jeść. Druga zasada to trening siłowy 3-4 razy w tygodniu.
Bez treningu siłowego, rekompozycja po prostu nie zadziała. Potrzebny jest bodziec do wzrostu masy mięśniowej w postaci właśnie treningu siłowego. Jak trenować, jak ćwiczyć, żeby było efektywnie, dobrze, skutecznie. Mówiłem o tym w innych odcinkach na moim profilu, na moim kanale, więc zachęcam Cię do obejrzenia następnych odcinków. A teraz w skrócie powiem Ci 4 najważniejsze zasady, które pomogą skutecznie budować masę mięśniową. Po pierwsze, partie priorytetowe, na przykład pośladki, trenuj 2 razy w tygodniu, więc świetnie sprawdzi się trening FBW, to znaczy całego ciała. Druga zasada to od 12 do 20 serii na daną partię mięśniową w tygodniu. Trzecia zasada to trening blisko upadku mięśniowego. I czwarta zasada to regularne zwiększanie obciążeń czy powtórzeń w danej serii. To właśnie progresywne przeciążanie mięśni sprawi, że nawet będąc w deficycie kalorycznym, będziesz budować masę mięśniową. Trzecia bardzo ważna zasada to odpowiednia ilość białka w diecie, która jest konieczna do wzrostu masy mięśniowej. Potrzebujesz jeść dużo produktów z dużą zawartością białka, to znaczy mięs, jaj, ryb, nabiału, roślin strączkowych czy odżywkę białkową stosować, aby mieć 1,6 minimum gramów białka na kilogram masy ciała, a najlepiej 2,2 na kilogram masy ciała, wtedy będzie najbardziej efektywnie, optymalnie. To oznacza, że jeżeli ważysz 100 kg, mnożysz sobie to razy 2,2 i wychodzi Ci 220 gramów białka dziennie. To jest konieczne, aby Twój organizm, Twoje mięśnie miały budulec, miały z czego się właśnie budować czy odpowiednio regenerować, a przy okazji większa zawartość białka w diecie pomoże Ci ograniczyć apetyt i również przyspieszy metabolizm. Ile trwa i jak długo można być w rekompozycji sylwetki? Niestety wszystko co dobre szybko się kończy i proces rekompozycji może trwać, będzie efektywny od 2 do 3 miesięcy odpowiedniej diety i ćwiczeń. Potem efekty mogą zwolnić i należy zdecydować, czy przejdziesz na redukcję klasyczną, czy na masę. To dlatego właśnie osoby zaawansowane stosują periodyzację, to znaczy raz są na redukcji, a raz na masie. Przez kilka miesięcy są na przykład na nadwyżce energetycznej, tak zwanej masie, to znaczy chcą przytyć, jest nadmiar kalorii i nadmiar makroskładników po to, żeby efektywnie budować masę mięśniową. To wiąże się również z tyciem, a po jakimś czasie, kilka miesięcy są na redukcji, to znaczy w deficycie kalorycznym, co pozwala im odsłonić masę mięśniową, którą wcześniej zbudowali. Podsumowując, rekompozycja to świetny proces dla osób przede wszystkim początkujących, które chcą skorzystać z tego, aby mieć smuklejszą i bardziej atrakcyjną sylwetkę w krótszym czasie.
Bez konieczności bycia osobno na redukcji czy na masie. Pamiętaj o trzech filarach. Aby być w lekkim deficycie kalorycznym, trenować 3-4 razy w tygodniu i jeść odpowiednią ilość białka. Pamiętaj, aby również zasubskrybować ten kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami na temat odchudzania, kształtowania sylwetki. Pozdrawiam, Karol Pieczka z tej strony i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!